Jeszcze pozwalamy wprowadzać psy na teren parku. Jesteśmy jednym z nielicznych już parków narodowych.
W tej wypowiedzi warto zwrócić uwagę na pierwsze słowo.
Ale tutaj też apelujemy do właścicieli, aby zachować wszystko.
Jeszcze. Nie ma co ukrywać, cierpliwość dyrekcji KPN-u pomału się kończy, ponieważ turyści odwiedzający park z psami bardzo często nie przestrzegają dwóch podstawowych zasad.
No, z tego, pamiętajmy, że z tego 15% Pies powinien być bezwzględnie na smyczy, no i oczywiście jeśli jest niebezpieczny, powinien być w kagańcu. Takie są regulacje. Jeśli te zasady nie będą nagminnie łamane, no to w przyszłości nie mieli będziemy wyjścia, będziemy musieli zrezygnować z tego uprawnienia i zabronić wprowadzania psów. Nie chciałbym tego czynić, natomiast no niestety sygnały, które dochodzą od strażników leśnych, strażników Parku Narodowego są niepokojące.
Psy najczęściej biegają samopas, zaczepiają innych turystów, bywa, że są agresywne.
Apelujemy, korzystajmy z tego uprawnienia, ale w sposób odpowiedni, czyli bezwzględnie psy muszą być prowadzone na smyczy i w kagańcu.
Od marca do czerwca tego roku na teren Karkonoskiego Parku Narodowego wprowadzonych zostało ponad 2,5 tysiąca psów.